Witam Was wszystkich z tej strony Milena.
A ja Arek. Dzisiaj mamy do przygotowania... Przepraszam, mogła się Pani przesunąć, bo nie widzimy. O, tutaj mamy ściągę i nam zasłaniają. Krem sułtański? Robiłaś to kiedyś?
Nie, a ty?
Nie mam o tym zielonego pojęcia. Ale damy radę, nie?
Ale damy radę. Arku, czy byś mógł nam wymienić składniki?
Oczywiście. Mamy tutaj bezy, które sobie wcześniej przygotowaliśmy, aby ułatwić zadanie. Do tego potrzebujemy rodzynki, migdały, kakao i puder cukier wraz z pół litra śmietaną 40%.
Śmietaną. No więc od czego zaczynamy, Arku?
W pierwszej kolejności myślę, że ubijemy śmietanę.
Okej.
Mogę Cię poprosić o to, żebyś ją ubiła.
Tak, tak. Nie.
Teraz dodamy do kremu około 3 łyżek cukru pudru, przesianego oczywiście przez sito. Następnie ciasto dzielimy na dwie części. O, tak. O. Do jednej dodajemy kakao, również przesiane przez sitko. Milena, mogłabyś?
Tak.
A ja tutaj sobie jeszcze to dokładnie wymieszam.
Ile? Ile mam dać tego kakao?
Myślę, że dwie łyżki będzie dobrze. Może nawet trochę mniej niż dwie łyżki. Jest to potrawa, którą wykonujemy po raz pierwszy, więc nie wiemy, jakie będą tego efekty, ale myślę, że nam się to po prostu uda.
Damy radę.
A ja już mam moje gotowe. Jeszcze. Dobra, jeszcze sekundę je wymieszaj, żeby było ładnie jednolite.
Tak, wiem, Arku.
A ja w tym czasie przygotuję sobie talerz. Teraz rozkładamy sobie bezy. Z jednej strony układamy biały krem. Mogłabyś położyć z drugiej strony czarny.
Tak, tak.
I na wierzch
Migdały.
posypujemy migdałami i rodzynkami. Ja wezmę migdały, a ty weźmiesz rodzynki, dobra?
Okej.
Za jednym razem udekorujemy sobie talerz. Tak właśnie to wygląda nasz deser.
Nasz deser.
Możemy go serwować na różnego rodzaju właściwie imprezy, ponieważ jest to powszechne. Właściwie nie wiemy, jak on dokładnie smakuje, ale myślę, że z pewnością w naszym wykonaniu jest on smaczny, więc życzę Państwu smacznego.
Smacznego.